Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie i dziękuję, że słuchacie tego materiału sesji terapeutycznej pod tytułem Szczęśliwego Nowego Roku. Tak, kochani, chciałabym Wam życzyć szczęśliwego Nowego Roku i w ramach tego, żeby ten rok był dla Was wszystkich jeszcze bardziej szczęśliwszy, mam dla Was olbrzymi prezent. Tym prezentem jest ta krótka sesja energetyczna, ten przekaz energii ze wszechświata, który bardzo z całym serduchem chcę Wam przekazać, po to tylko, żebyście byli bardziej szczęśliwi, bardziej uśmiechnięci, bardziej dla siebie życzliwi, żebyście byli zdrowi, żebyście spełniali swoje marzenia i żebyście bardzo wierzyli w każdy swój sukces, nawet w ten najmniejszy, i żebyście mieli otwarte umysły i słuchali tak naprawdę tylko i wyłącznie głosu waszego serca. Z takimi życzeniami po prostu witam się z wami i zapraszam Was do odsłuchania tego krótkiego materiału, który, mam nadzieję, zostanie głęboko w waszych serduszkach. Przy okazji chciałabym Was zaprosić do odsłuchania innych sesji terapeutycznych oraz innych działów, które znajdują się na moim kanale ALA Soul Voice. I myślę, że dzięki Wam i Waszym cudownym gestom w postaci subskrypcji zrobicie mi również dużo miłych niespodzianek. A jeśli pojawią się jakieś lajki, to w ogóle będę już przeszczęśliwa i ta radość, to szczęście, które ja daję Wam podczas tego nagrania, Wy również przekażecie mi w postaci tego sympatycznego gestu, że wejdziecie na mój kanał, który właśnie powstaje i cały czas jest tworzony. Zostawicie uśmiech w postaci lajka oraz subskrypcję, dzięki której uzbieram tysiąc cudownych subskrybentów i będę mogła wtedy dłużej sobie pogadać, bo piętnaście minut dla mnie to trochę za krótko. Także, kochani, jak to mówią, szczęście wraca, dlatego wysyłam to szczęście do Was. Jeśli będziecie mieli ochotę odesłać mi odrobinę Waszego szczęścia, będę naprawdę wdzięczna, szczęśliwa i tak samo jak Wy uśmiechnięta i myślę, że będę miała nowe, fantastyczne pomysły, z którymi podzielę się z Wami właśnie na moim kanale, który nazywa się ALA Soul Voice. Ponieważ ten kanał jest bardzo specyficzny, gdyż opiera się głównie na moim głosie, bowiem w moim głosie jest magiczna energia mocy wszechświata, którą przekazuję Wam podczas wszystkich sesji, wszystkich nagrań i tego, cokolwiek do Was mówię.
Dlatego, moi drodzy, jeśli będzie Wam smutno i źle, wchodźcie na kanał, znajdujcie ciekawe, interesujące rzeczy, a tych zakładek jest już trochę. Specjalnie wszystko dla Was przygotowałam w osobnych zakładkach, ponieważ nie wszyscy wszystkim się interesują, dlatego możecie poczytać tytuły w zakładkach i wybrać sobie dział, który Was zainteresuje. Także, moi drodzy, to moja niespodzianka z okazji Nowego Roku. Jest również niespodzianką dla mnie samej, <laughs> że miałam akurat taki pomysł, nie inny, żeby ten kanał stworzyć. Mam nadzieję, że dzięki Wam będę miała natchnienie do kontynuacji tego pomysłu. A teraz, kochani, zaczynamy sesję energetyczną, dlatego jeśli macie taką możliwość i możecie gdzieś na chwilkę spokojnie usiąść, to będzie zaledwie dziesięć minut, więc moi drodzy, nawet nie będziecie wiedzieli kiedy i już będzie koniec, ale to będzie specjalne dziesięć minut. To będzie dziesięć minut magicznie, energetycznie i jestem przekonana, że każdy z Was poczuje tą moc energii, jaka przepływa z tego nagrania. Jestem przekonana, że każdy z Was będzie się czuł dużo lepiej niż czuje się teraz i że każdy z nas będzie tworzył nowe, cudowne wyzwania w swoim życiu i będzie pokonywał wszystkie przeszkody, problemy i cokolwiek tylko się wydarzy z radością, wdzięcznością i wewnętrznym spokojem oraz świadomością, że może sobie poradzić ze wszystkim, co tylko stanie się przeszkodą na naszej drodze. I tymi pięknymi słowami zapraszam Was do sesji energetycznej, którą dla Was przygotowałam. Usiądź proszę wygodnie lub przyjmij jakąś wygodną pozycję, w taki sposób, by Twoje ciało poczuło się komfortowo razem z Twoim umysłem. Jak już czujesz się komfortowo, obecnie gdzie się znajdujesz, to wycisz proszę swoje myśli. W momencie, kiedy odliczę, będziesz już gotowy do tego, żeby przyswajać tylko to, co usłyszysz i będziesz mógł podążać za moim głosem, a mój głos poprowadzi cię razem z cudowną energią wszechświata, tam, gdzie tylko zapragniesz. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Twój umysł jest już przygotowany. Twoje ciało jest w pełni rozluźnione. Czujesz się fantastycznie i jesteś otwarty na przyjęcie cudownej mocy energii z wszechświata. Tak, dokładnie. To nie ja daję Ci tą energię, ja ją tylko Ci przekazuję. Otwieram ten cudowny portal magicznej mocy wszechświata, który otwiera się właśnie specjalnie dla Ciebie i tu i teraz z tego cudownego portala, który możesz nazwać Bogiem, Wszechświatem, magicznym miejscem, jak tylko sobie życzysz, przepływa do Ciebie magiczna energia mocy wszystkiego, co jest i wszystkiego, co jest wszystkim, tu i teraz, w czasie zero. Otrzymujesz potężne, magiczne doładowanie energetyczne. Tak dokładnie. Możesz je przyjąć tylko i wyłącznie wtedy, kiedy otworzysz swój umysł i wyrazisz zgodę na przyjęcie cudownej, pozytywnej, boskiej energii wszechświata. Tak, tak, tak. To nie będzie się działo samo. Ty musisz temu pomóc. Powiedz teraz na głos lub w myślach, jeśli nie możesz tego zrobić na głos, że wyrażasz swoją wolę i że jesteś w pełni świadomy i chcesz otrzymać magiczną energię wszechświata, boską energię, cudowną energię, jak tylko ją nazwiesz. Nazwa nie ma znaczenia. Znaczeniem jest moc tej energii i potęga energii, która zostanie Ci w tym czasie, tu i teraz, bardzo szybko przesłana. Wystarczy, że otworzysz swój umysł i powiesz, wyrazisz swoją wolę, że zgadzasz się na przyjęcie cudownej, boskiej energii wszechświata, żeby ta energia wpłynęła do ciebie i wpłynęła na ciebie w taki sposób, żebyś czuł się cudownie, zrelaksowany, żeby nic cię nie bolało, żeby każda komórka twojego ciała była doładowana energetycznie, a żeby twój rozum i twój mózg był chłonny, szczęśliwy i wyciszony, żeby twoja pamięć była chłonna i żebyś był radosny, szczęśliwy, spokojny i wyciszony, żebyś mógł emanować szczęściem, które jest wewnątrz ciebie, byś mógł emanować radością i dawać radość innym, byś mógł cieszyć się życiem z sympatią, wdzięcznością, z podziękowaniem, Ze wszystkim, co tylko zapragniesz. Ta energia pomoże Ci przetrwać tu i teraz w czasie zero. Ta energia napełni Cię życiem boskości. Ta energia napełni Cię miłością. Miłością, której Ci brakuje lub miłością, którą potrzebujesz oddać innym. Pozwól proszę, żeby ta energia wpłynęła do całego Twojego ciała. Wyraź teraz zgodę, czy chcesz otrzymać tą energię, czy nie. Jeśli nie chcesz, rozumiem, nie ma takiego problemu. Wystarczy, że wyłączysz to nagranie. Jeśli chcesz otrzymać tą energię i chcesz czuć się radosny, szczęśliwy i dzielić się nią z innymi, odsłuchaj nagrania do końca. Tu i teraz w czasie zero, z miłością w sercu, z radością, z wdzięcznością, że jesteś razem ze mną i słuchasz mojego głosu, że Twoja uwaga i Twoje myśli skupione są na moim głosie. Chciałabym Ci przede wszystkim podziękować. Zrobiłeś teraz dla siebie bardzo duży krok w przyszłość, ponieważ dzięki temu nagraniu, w zależności od momentu, w którym się znajdujesz i zawsze będziesz się znajdował, możesz go odsłuchiwać ile razy tylko zapragniesz. Za każdym razem, kiedy będziesz miał spadek energii, będziesz się czuł źle, będziesz zdenerwowany, możesz odsłuchać tego cudownego doładowania energetycznego o nazwie Szczęśliwego Nowego Roku. Pamiętaj, że to tylko nazwa, ponieważ szczęśliwy nowy rok jest dla Ciebie każdy. Pamiętaj, że szczęśliwy nowy rok będzie dla Ciebie również każdy. Że dla Ciebie będzie szczęśliwy każdy dzień, każda minuta i każda sekunda, jeśli otworzysz się na przyjmowanie cudownej energii wszechświata i doładowania energetyczne, które płyną ze wszechświata. Wystarczy tylko, że Twoja świadomość uzmysłowi sobie i zrozumie, że jest to możliwe. Proszę, jak siedzisz wygodnie lub stoisz wygodnie, weź swoje dwie ręce i otwórz je do wszechświata, wewnętrzną stroną dłoni. Możesz poczuć ciepło, możesz poczuć gorąco, możesz poczuć zimno, możesz poczuć drętwienie. To będzie znak, że cudowna energia wszechświata przepływa do Ciebie i ładuje Cię od stóp do głów magiczną energią, Magiczną energią boskości, radości, niesamowitego wszechświata, który istniał, istnieje i będzie istniał. W tej chwili, jeśli wyraziłeś zgodę, cały czas magiczna, cudowna energia płynie do ciebie. Ta energia będzie ci pomagać przechodzić przez życie. Ta energia będzie ci pomagać realizować wszystkie marzenia w twoim życiu. Ta energia będzie ci pomagać na drodze sukcesu, który obrałeś i do którego dążysz. Ta energia będzie pomagać całej twojej rodzinie, ponieważ to ty, jak będziesz naenergetyzowany cudowną, magiczną energią wszechświata, będziesz ją ofiarował również innym. Ta twoja magiczna energia jest wokół ciebie. Ta twoja magiczna energia jest bardzo duża i bardzo potężna. Ta twoja magiczna energia będzie cię chronić przed wszystkimi bakteriami, przed wszystkimi wirusami, przed wszystkimi chorobami. Musisz tylko uwierzyć i wyzbyć się strachu. Magiczna energia pomoże ci przetrwać wszystkie problemy. Ta magiczna, boska energia wszechświata jest już w tobie. Ty ją czujesz. Skup się proszę i poczuj moc tej magicznej energii, moc tego magicznego przekazu. Uśmiechnij się sam do siebie. Nie musisz wierzyć. Nie musisz nie wierzyć. Wystarczy, że posłuchasz. Wystarczy, że przyjmiesz tą energię i że zgodzisz się z pełną świadomością ją otrzymywać. Za każdym razem musisz wyrazić swoją pełną zgodę w pełnej świadomości i poprosić o to. To bardzo proste. Proszę o energię wszechświata, żeby doładowała mnie tu i teraz. Twoje życzenie zostało spełnione, a ty wracasz do rzeczywistości. Trzy, dwa, jeden, zero. Witam cię w świecie realnym. Masz cudowną energię i dziel się nią z innymi. Pozdrawiam.